Bohdan Urbankowski. Kalectwo polskiej pamięci. Polska pamięć września jest kaleka, asymetryczna. Przechowuje sylwetki obrońców Westerplatte, katowickich harcerzy, obrońców wieży spadochronowej, ułanów szarżujących przez Wólkę Węglową. Znalazła miejsce dla Wołodyjowskiego z bunkrów pod Wizą, kapitana Władysława Raginisa, ale w stosunku do bohaterów walk z najazdem sowieckim jest głucha i niesprawiedliwa. Jeśli są jakieś próby przywrócenia równowagi, to poprzez zohydzanie żołnierzy walczących z Niemcami. Pojawiają się oparte na niemieckich dokumentach rewizje polskich bitew, szykowany jest film ośmieszający obrońców Westerplatte, domorośli historycy dowodzą, że w Katowicach nie było harcerzy, pod Wizną Polacy nie walczyli, a Niemcom przeszkadzały tylko korki na polskich drogach. Jeden przykład. Ostatnia bitwa kawaleryjska świata została stoczona dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pod Krasnobrodem, Roztaczańską Częstochową, u stóp klasztoru. Kawalerzyści z dwudziestego piątego Pułku Ułanów Wielkopolskich pobili kawalerzystów z siedemnastego Pułku Rajtarów Bamberskich. Szarżę prowadził dowódca pierwszego szwadronu porucznik Tadeusz Gerlecki, który zginął wkrótce po bitwie. Do niewoli wzięto około stu nieprzyjaciół. Pamięć o tym zwycięstwie nie przedarła się poza społeczność lokalną, a i ta jest ostatnio wygaszana. Pamięć o walkach polskich kawalerzystów kształtuje więc scena z lotnej wajdy, w której niezbyt rozgarnięty ułan rąbie szablą niemiecki czołg. Jeszcze gorzej przedstawia się stan polskiej pamięci w odniesieniu do walk siedemnastego września i dni następnych. Wiedzą o nich nieliczni historycy oraz czytelnicy zwani oszołomami, którzy nie potrafią żyć nowocześnie. Umarł w polskiej pamięci pułkownik Marceli Kotarba, pierwszy obrońca Kresów, dowódca pułku Korpusu Ochrony Pogranicza Podole. On był tym, który poinformował dowództwo o ataku sowieckich sił i wbrew rozkazowi podjął walkę z najeźdźcami. Wysłana przez niego wiadomość o ataku dotarła do sztabu głównego o godzinie szóstej dziesięć. Słowa oficerskiego meldunku kryją w sobie niezwykły dramatyzm. Przewaga bardzo duża, bijemy się uporczywie i będę starał się jak najdłużej moje kierunki osłaniać. Te słowa przeszły do historii i zniknęły. Na pamięć zasługują także walki dywizji Kobryń, pułkownika Adama Eplera. Formacja ta walczyła z obydwoma zaborcami, czternastego września z Niemcami, dwudziestego dziewiątego września z Rosjanami pod Jabłonią i dzień później pod Milanowem. Pod Jabłonią wzięto do niewoli pięćdziesięciu jeńców, straty własne kilku żołnierzy i podoficerów, których zwłoki Rosjanie odarli z odzieży i porzucili.
Podczas przesłuchań jeńcy rosyjscy poprosili, by ich nie odsyłać. Skarżyli się na nieludzkie stosunki w swojej armii, na to, że są bici, poniżani. Przysięgali, że będą walczyli wiernie do końca po stronie polskiej. Słowa dotrzymali. Walczyli z Armią Czerwoną pod Milanowem, potem w następnych bitwach już z Niemcami. Po zmaganiach pod Kockiem poszli do niewoli niemieckiej wraz z żołnierzami polskimi. Symbolem obrony Grodna stał się trzynastoletni Tadzik Jasiński. Rosjanie osaczający miasto dwudziestego pierwszego września byli tak pewni siebie, że posłali do ataku czołgi bez osłony piechoty. Ten błąd wykorzystali polscy obrońcy, obrzucając czołgi butelkami z benzyną. Zniszczyli bądź uszkodzili dziesięć czołgów. Rozwścieczeni Rosjanie zastosowali wówczas tę samą metodę, którą stosowali ongiś Niemcy pod Głogowem. Jako żywe tarcze zostały użyte dzieci. Tadzik Jasiński zginął przywiązany do czołgu. Umierający chłopiec został odbity przez Polaków i przeniesiony do szpitala. Według legendy skonał na rękach matki, która go pocieszała, mówiąc: Tadzik, ciesz się, polska armia wraca, ułani z chorągwiami, śpiewają. Po zdobyciu miasta Rosjanie urządzili masakrę ludności. We wspomnieniach świadków wydarzeń pojawia się plac przed farą, a na nim ogromny wał trupów i płynąca po kamieniach krew. Spod Grodna i spod Wilna pochodzą także przekazy o miażdżeniu jeńców gąsienicami czołgów. Prawdopodobnie chodziło o oszczędność amunicji. Te obrazy zostały zapomniane, wyrzucone z pamięci, razem z pomordowanymi żołnierzami. Nie istnieją w niej kadeci ze szkoły oficerów policji w Mostach Wielkich, jeńcy rozstrzeliwani z kulomiotów na szosie pod Kostopolem, powiązani drutem kolczastym i obrzuceni granatami podchorążowie z Niemirówka. Nie istnieją też w naszej pamięci komuniści, którzy strzelali w plecy polskim żołnierzom i szykowali listy proskrypcyjne dla N K W D. Nie istnieją działacze, którzy witali wkraczających girlandami kwiatów i nie tylko. Oto scena likwidowania polskiej policji w Sarnach. Żydzi z bronią krótką w ręku oraz z kilkoma żołnierzami radzieckimi prowadzili polską policję granatową, plując na nich, krzycząc: przepuścić tych psów. Policja szła bez pasów, z rękami w górze, szli na śmierć, szli w pięciu grupach, około trzysta osób. Szli w stronę mostu, na rzece Służ, w las. I nikt nie wrócił. A raczej powrócili oprawcy po następne ofiary. A w jakiś czas potem ci oprawcy bądź ich towarzysze otrzymali od najeźdźców władzę. Rządzili Lwowem, potem Wilnem, a jeszcze później całym P R L-em.
Okupacja sowiecka była kuźnią przyszłych polskich kadr. Tu uczyli się rządów Bierut i Gomułka. Tu nowe, socrealistyczne podręczniki układali Bromberg z Przybosiem i Borejsza z Jastrunem. Te kadry okazały się sprawnymi inżynierami dusz. To oni dokonali ich okaleczenia. Zwycięstwo Sowietów nad Polską nie skończyło się we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Ono trwa.